No i co, motomyszo? Dajesz jupę czy nie dajesz jupy?
Oddawaj tą jubkę, oddawaj jubkę.
Pierdalaj.
Dawaj jupkę!
Tu, kurwa.
Oddawaj jubkę, kasztanku.
Kurwa, nie na szpitalu.
Moim wujkiem! Co ty robisz z moim...
Proszę.
Halo?
O, Jimmy!
<laughs> Tak, to ja znalazłem twój numer w książce telefonicznej.
To bardzo dobrze.
Powiedz mi, gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś?
No ja dalej pod tym szpitalem, bo oni tu na mnie polują.
O! A oni są tam cały czas, czy nie?
No teraz odjechali te kasztany.
Wybiegnij przed szpital, szybko cię na motocykl zabiorę.
Okej, jestem gotowy.
Wsiadaj, wsiadaj!
Szybko, szybko!
No wsiadaj!
Nie!
Kurwa.
Jedzie!
Motomyszy!
Jedź motomyszą! Psy, psy, psy!
Psy, psy!
Ściga nas, o nie!
Ale policja nas ściga?
Uciekniesz mu? Nie, ta motomysz. Dobrze, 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 dobrze.
Oj, Gamora, Gamora. Zaczekaj.
I co, ogarnąłeś to? Ej, nie ma moto...
A to tylko zdjęcie się...
Ej, gdzie on jest?
Gdzie on jest? Się w tę komórkę zagapiłem. Kurwa, no.
O nie, mieliśmy na nim siedzieć ciągle.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Coś takiego, coś w tym stylu.
Oj, kurz!
Ała, kurwa, pojebało ci się w dupie?
Klikałem tu, klikałem na tej latarce.
O, srałeś, kurwa.
Do wujka trochę grzecznie może.
O. Przepraszam, no dostałem w łeb, kurwa, Panasonikiem. To jaki mam być grzeczny? Do chuja aż twarz mać.
To była pokuta, twarz mać.
Kurwa, Workuta.
Ile ty możesz jeść?
Simi fiuta, co?
<laughs>
Już kończę. To była na pokuta, simi fiuta.
Chyba przeginasz sobie.
Ała, no przecież nic nie mówiłem.
Nie będziesz tak o wuju mówił.
Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Poświecić ci kurwa w oczy?
To jest Panasonic, ty sobie uważaj. Stuknę ich odjadę.
Nie, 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 nie. Nie.
To taka zaczepka.
Kurwa, nie.
O kurwa. To za nami?
Czekaj pod komendę.
Ała! Uciekaj!
Głowa w dół.
Komendę, pod komendę.
Ała. Ale co nas dwóch, to ich jeden.
I 5 na 110.
<laughs>
Siwa kurwa.
Siwa. Ej, ej, ej.
Co?
Czemu mi ubliżasz?
<laughs> Nie, nie, nie mówię o tobie.
<laughs>
Kurwa, twarz masz mama, twarz mama.
Ja wiem, że my są tylko chłopy, ale ja ci powiem, jeszcze jak ty w pieluchy srałeś, ile to było lat temu, niech on pomyślę, 30. Jak ty w pieluchy srałeś, to ja występowałem w filmie
W filmie?
pornograficznym.
<laughs> Jak to?
Grałem tam prokuratora,
Okej.
który dymał się z psiną.
Z psiną babą czy chłopem?
Tego nie mogę sobie przypomnieć.
O nie.
Nie wiem, czy to nie był zwierzak.
O Jezu, myślałem, że policjant. Myślałem, że ty bredzisz.
Przecież mówię psina.
Ja myślałem, że policjant.
A no to coś się zamyślił.